Cześć, dzień dobry. Dzisiaj dla odmiany zapraszam Was ponownie na unboxing. Tym razem jest to paczka, którą kupiłam na Allegro od użytkownika, którego nazwa wyświetla się tutaj na dole ekranu. Zamówiłam sobie i roślinę, i komponenty do podłoża. Paczka jest co prawda ciężka, ale postaram się Wam ją pokazać. Jest i ona. Wzięłam sobie taborecik do tego odcinka, żeby było mi wygodniej, więc paczka wraca na dół, a ja postaram się ją tak jak zwykle z gracją otworzyć. Zapraszam na odcinek. W ogóle tuż przed nagraniem umyłam włosy i wtarłam sobie wcierkę o zapachu e, strasznie takim dziwnym, szafranu i cynamonu. I teraz tak mi dziwnie pachnie przy nosie. Znaczy ładnie, ale tak wiecie, inaczej. Zobaczymy, czy wcierka będzie działała. A tak wracając do tematu odcinka, to otwieram tutaj paczkę i e, od razu Wam powiem e, historię dotyczącą rośliny, która tutaj jest w środku. Ponieważ tutaj są, od razu Wam zdradzę, tutaj są dwie rośliny i to są, jedna z nich już tak dawno była na mojej wishliście, tak o niej marzyłam, ale to były takie marzenia. Ja o niej tam, wiecie, non stop gadałam, oglądałam sobie jej zdjęcia na, na Pinterestie, no jak cały czas tam, znaczy cały czas, co jakiś czas wyszukiwałam tej nazwy na Facebooku, może ktoś sprzedaje i rzeczywiście sprzedawał, ale często to były posty sprzed dwóch, trzech lat, albo jakieś takie, nie wiem, tylko odbiór osobisty i w ogóle w jakimś tam, wiecie, no wiecie, w jakimś mieście, do którego nie mogę dojechać. I naprawdę tej rośliny nie, o, już ją widzę, zobaczyłam ją. I nigdzie nie było. O, i teraz ona tu jest, ale super. E, dobra, mm, właśnie i ostatnio zobaczyłam, e, opisałam o tym z kilkoma osobami na Instagramie, więc już te osoby wiedzą na pewno, co kupiłam. Też w ogóle jednej powiedziałam, co, co kupiłam, jak to się stało. E, widziałam ostatnio, że w dostawie sprzed tygodnia w Jungle Boogie była ta roślina i czaiłam się na nią bardzo. Ja w Junglu nigdy jeszcze nic nie kupiłam. E, te ceny są dla mnie trochę za wysokie, oczywiście nie wszystkich roślin, natomiast, e, natomiast no, tak po prostu, tak po prostu czasem jest. Ja też to rozumiem, w ogóle kanał Ani i Szymona bardzo lubię, i Parantele, i Jungla, i oglądam nałogowo, i często te filmy oglądam po kilka razy. Natomiast jeszcze nie złożyłam tam zamówienia. Ja też rozumiem, dlaczego te rośliny mogą być trochę droższe niż właśnie na Allegro czy od prywatnych sprzedawców. Prowadzisz sklep, musisz opłacić pracowników, ca- całe, całe te procesy, więc ja to wszystko rozumiem. Um, ale właśnie wtedy w sobotę o czternastej czternaście odświeżałam stronę i mówię sobie kupię, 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 kupię. No i oczywiście czternasta piętnaście wjechała nowa dostawa, wjechała ta roślina i no prawie ją kupiłam. Prawie ją kupiłam, ale rzeczywiście trochę cena mnie powstrzymała. I niby jak wiecie, jak się o czymś marzy, to cena nie ma żadnego znaczenia, ale no, dostałam bardzo dużo folii.
Ale no jednak uważam, że też warto tak z rozsądkiem podchodzić do, do zakupów i do, do tej naszej pasji i w ogóle do hobby. Chociaż znam pewną osobę, która siedzi w tym pokoju, która twierdzi, że na pasji się nie oszczędza. I tak, jego pasją jest rower szosowy i wiem, że na nim nie oszczędza. W każdym razie, słuchajcie, nie kupiłam tego, tej rośliny na Junglu, rzeczywiście jej nie kupiłam, ale powiedziałam sobie, będziesz teraz jej, jeżeli ona już się pojawiła w sklepie, takim internetowym, który ma takie rośliny dostępne, no to znaczy, że ta roślina będzie jeszcze bardziej dostępna, że może pojawi się u innego sprzedawcy, może pojawi się w jakiejś kwiaciarni, może pojawi się na Allegro, no jest jakby szansa na jej pojawienie się zwiększyła. I teraz, żeby Wam nie skłamać, ale chyba dwa dni po dostawie, czy dzień po dostawie, a w ogóle jeszcze w niedzielę rano zobaczyłam sobie na Junglu, to już było wyprzedane, bo jak zasypiałam tam sobo- z soboty na niedzielę, powiedziałam sobie, dobra, jak rano będzie jeszcze jedna sztuka, to już gdzieś mam tę cenę, tylko ją kupuję. E, ale no rano wstałam i nie było już tej rośliny, ale przeglądałam Allegro i wydaje mi się, że w niedzielę albo w poniedziałek, chociaż wydaje mi się, że bardziej w niedzielę, znalazłam tę roślinę na Allegro. I w ogóle w dużo większej, znaczy w dużo większej, w większej doniczce, w lepszej cenie. No wiecie, a Boże, ciasto mi pika, muszę iść. Tak, robię sernik, ale jeszcze musiałam nastawić na trzy minuty, bo mi się y, kroszonka za bardzo nie spiekła. To może podwyższę temperaturę. Czekajcie. Skoro znacie już historię tej rośliny, skoro znacie historię mojego ciasta, to y, może przejdźmy do <laughs> paczki. Ale paczka, roślina, którą już zobaczyłam, o której marzyłam niewiarygodnie, y, pokażę Wam ją jako drugą. Najpierw zobaczymy sobie... <gasps> Jak? To jest... Ojejku, o, ale zobaczyłam liścia. To jest druga roślina, o której bardzo marzyłam, ale mniej niż o tej pierwszej, ale też jak ją zobaczyłam kiedyś, już kiedyś, to powiedziałam sobie, że tak, będę cię miała. Yy, ja tak, wiecie co, czekajcie, bo ja chcę tak odpakować, żeby, żebyście wy mieli niespodziankę. Yy, no i żebym ja też miała niespodziankę. O, o losie! Jakie piękne, o jakie piękne, o nie, złamane. Ale to jakieś stare złamanie, bo już się bardzo zasklepiło. Chociaż nie mam pewności, nie, to chyba nie jest stare złamanie. Tak, ten liść się zaraz złamie. Kurde.
O kurde, hmm, no niedobrze, znaczy ukorzenię go sobie, ale, ale słabo. To wiecie, tak tutaj, czyli ta cała długa część będzie do ukorzeniania. Dobra, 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 dobra. Poza tym, poza tym roślina jest przepiękna. Wydaje mi się, że jest troszeczkę odwodniona, ale to nic. E, to jest epiphyllum. I teraz widzicie tutaj nazwę, bo ona jest taka dla mnie dziwna i ja jej nie pamiętam i bym jej chyba nawet nie wymówiła. Ale ładna. W ogóle ja ostatnio mam wrażenie, że bardzo często robię unboxingi i że mam dużo nowych roślin, ale bardzo dużo tych roślin ląduje na balkonie, dlatego ja nie mam takiego poczucia, że tutaj w pokoju jest e, dużo bardziej zielono niż było. E, I trochę się boję, jak wiecie, jak przyjdzie jesienio zima i będę musiała to wszystko z balkonu zabrać. Wtedy nie mam pojęcia, gdzie to zmieszczę. Nie wiem. Jeszcze się tym nie martwię. Jest sierpień dopiero. Czyli w sumie nie takie dopiero. Przepiękne epiphyllum. Ono ma takie bardzo charakterystyczne, pofalowane brzegi liścia. Jest cudowne oraz przepiękne. No i jestem zachwycona. I ono w ogóle tutaj... Ale ono jest ładne. Ale to u nasady jest takie trójwymiarowe. No, jak to rośnie. E, dobra, wiecie co? No to złamanie liścia mnie trochę zmartwiło, przyznaję, ale no trudno. E, um, utnę i ukorzenię będę miała gęstszą roślinę. W każdym razie, no zobaczcie, że ta roślina jest przepiękna. I znowu pika mi ciasto, muszę je się w końcu wyłączyć. Dobra, odkładam to epiphyllum. No dobra, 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 dobra. Nadal, nadal nie spiekła mi się ta kruszonka, wiecie? <clears throat> Dziwna sytuacja. E, no trudno. E, to co, gotowi, żeby przejść do tej drugiej rośliny? Czy najpierw chcecie zobaczyć, co kupiłam? Przewróciło się. Czy najpierw chcecie zobaczyć, jakie kupiłam? Ale jest tak, jest tak owinięta folią, że na sto procent nic jej się nie stało. Czy najpierw chcecie zobaczyć, co kupiłam sobie do podłoża? Wiem, że chcecie zobaczyć najpierw podłoże. Kupiłam sobie Pumex. Kupiłam sobie Pumex. Ja go bardzo często dostawałam z jakąś rośliną, jak kupowałam od osób prywatnych i zastanawiałam się, co to są za kamyczki? Skąd to w ogóle ludzie mają? I, yy, i ja też zachciałam to mieć. Poza tym będę mogła sobie go y, używać do właśnie mieszanki do sukulentów i do kaktusu. I zamówiłam sobie chyba dwa litry. Albo litr, nie jestem pewna. Dwa litry chyba. Ojejku, i to jest ciężkie. Y, a tu jest y, coś... <laughs> Tu jest coś, co również mi się przyda do mieszanek dla kaktusów i do sukulentów. I to jest, wiecie co, dobra, nie będę otwierała, to jest po prostu piasek. To jest piasek, muszę na pewno przesadzić sensiewerię i chcę ją przesadzić do takiego podłoża hydro z piaskiem, z ziemią do kaktusów. Będę też, nie wiem w jakim podłożu będą te rośliny, natomiast myślę, że one też mogą być zadowolone z mieszanki czegoś z właśnie piaskiem, więc piasek mi się przyda i piasku również wzięłam dwa litry, albo litr, nie, dwa litry.
Dobra, to sobie już chowam do kartonu. E, odkładam. W ogóle ja tą paczkę niosłam z paczkomatu i jeszcze w międzyczasie rozmawiałam przez telefon i że mi nic nie wypadło. A jeszcze niosłam sobie y, jakieś tam zakupy z Biedronki, że to nic mi nie wypadło, to y, cud. No dobra, słuchajcie, to jest ta piękna roślina. Hmm, <laughs> ale się cieszę. Ojejku, ale się cieszę. Czekałam, w ogóle jak ją kupiłam, to no wiadomo, tam od razu opłaciłam i cały czas sprawdzałam status wysyłki, czy już wysłana, czy już w pakowaniu, czy już wysłana, czy już u mnie. No i w ogóle bardzo szybko dotarła, bo zrobiłam zakupy w poniedziałek i dzisiaj w środę już jest u mnie. Mm. Oj, oj, oj. W ogóle w tym sklepie jest na tyle fajnie, że na zdjęciu jest konkretna sadzonka z numerem, więc kupujecie sadzonkę, dokładnie tę, która jest na zdjęciu. No i ja wybrałam sobie, uważam, najdłuższego rhipsalisa paradoxa. Yy... Czekajcie. Jaki on jest długi. Widzisz to? O kurczę, o ja! O ja! O ja, o ja, o ja! Dobra, sprawdzam tutaj sobie, patrzę, bo jest dużo, widzę, skorkowaceń, natomiast to nie jest nic strasznego, ale wiecie, tutaj bardziej patrzę na wełnowca, bo on kocha takie rośliny. Ale tutaj na pierwszy rzut oka nie widzę nic. Ym... O kurde. Wiecie co, te pędy mają, ja nie, znaczy nie znam się w ogóle na długościach, ale mają chyba z półtora metra, mogą mieć, nie wiem. On ma bardzo, bardzo ciekawy pokrój. E, bardzo, to jest taka bardzo geometryczna roślina. E, on inaczej jest nazywany chain cactus, czyli taki łańcuszkowy, łańcuchowy kaktus i rzeczywiście on się składa z takich segmentów, jak takie mm, grubooczkowe łańcuchy. Zobaczcie, że no to jest, ja się nie spotkałam nigdzie z taką geometryczną rośliną. Na pewno są jeszcze takie, natomiast ja teraz tak na pierwszy rzut myśli nie mogę sobie przypomnieć jakiejś innej rośliny. Kurczę, dobra, yy, słuchajcie, yy, nie sięgnę już po, to, po, po epiphyllum, bo, bo tutaj już jestem w, tym, w tych kartonach i w tych foliach obładowana, więc zostanę sobie z, z tym rhipsalisem paradoxa. Yy, kolejna przepiękna roślina z mojej wishlisty. Przesadzę go. On tutaj ma jakieś fajne podłoże, bo tutaj widzę jest wermikulit, jest perlit, jest jakiś keramzyt, no ale też jest włókno kokosowe, więc przesadzę go albo do podłoża dla epifitów, albo do podłoża dla sukulentów. On pójdzie sobie jeszcze teraz na balkon. Jeszcze teraz pójdzie sobie na balkon, bo inne rhipsalisy, które tam są, są zachwycone tym życiem i to są ich najlepsze dni, więc jemu też nie będę tego odbierała, ale będę pewnie wychodziła częściej na balkon, żeby się na niego pogapić.
Nie no, spójrzcie, no mi po prostu, mi brakuje słów. Brakuje mi słów. Eee, słuchajcie, no wszyscy ci, którzy kupili na Junglu, e, na pewno też jesteście zachwyceni, tak jak ja. Ja dołączam do waszych zachwytów i jeżeli, e, jeżeli ktoś z was kupił na Junglu tego paradoksa, no to daj znać w komentarzu, to razem się pocieszymy z tego, że mamy taką piękną <laughs> roślinę w mieszkaniu. Na mnie już pora. Ym, robiłam ciasto nie bez powodu, ponieważ idziemy do znajomych, więc ja już się zabieram stąd. Dzięki, że dzisiaj ze mną byliście. Bardzo Wam dziękuję, że oglądacie filmy, że je lajkujecie, że komentujecie. I nie dość, że Wam za to dziękuję, to też Was zachęcam do dalszego takiego <laughs> zachowania. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to również Cię do tego zachęcam. A jeżeli jeszcze nie obserwujesz mnie na Instagramie, a Instagrama masz, no to zachęcam do zaobserwowania mnie na Instagramie. Tam się dzieje dużo. Czasem są to rzeczy, których nie ma na kanale, czasami to, to są jakieś takie tożsame rzeczy, ale w każdym razie no tam jestem trochę częściej. No taki, tak, taka specyfika tego medium. Ja już na dzisiaj kończę. Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Trzymaj się ciepło. Cześć. O, kurczaki. Nie no, ale to jest piękne.